Cześć kochani. Dzisiaj taki bardzo krótki filmik, mam nadzieję, w którym chciałam wyrazić swoją opinię na temat niektórych metod promowania swoich filmików na YouTubie. Oczywiście możecie się ze mną nie zgodzić i powiedzieć, że każdy sposób jest dobry na promocję. Natomiast ja jako osoba chorująca na białaczkę mam co do tego bardzo mieszane uczucia. Przejrzałam sobie dzisiaj YouTube, bo zazwyczaj przeglądam właśnie te moje kanały, takie, które zazwyczaj obserwuję, kanał na chemii, parę jeszcze innych, gdzie osoby właśnie chorujące lub w trakcie leczenia lub po chorobie nowotworowej opowiadają o swoim leczeniu. Jest, jest kilka takich kanałów, które przeglądam regularnie, ale bywa, że trafią mi się jakieś takie całkiem nowe. Dzisiaj właśnie wyświetlił mi się nowy kanał. Tytuł filmiku przykuł moją uwagę, bo pojawiło się słowo rak. Mam dwadzieścia pięć lat i znak zapytania, rak, nowotwór. Filmik, który jako pierwszy, pierwsze ujęcie ma właśnie bardzo smutną, załamaną osobę, z drugiej strony wstążeczka i słowo rak na czerwono. Gdybyście zobaczyli taki tytuł i taki film, zapewne pomyślelibyście tak jak ja, tak mi się wydaje, że nagrała go osoba, która właśnie się dowiedziała, że się, że zachorowała, ewentualnie właśnie, właśnie jest w trakcie leczenia. Więc weszłam najpierw na kanał zobaczyć, jakie filmy i czy w ogóle już jakieś filmy się ukazały. Trochę się zaskoczyłam, bo okazało się, że właściwie ta osoba w większości ma filmy takie z makijażu, trochę jakichś takich o związku, trochę o przygotowaniu wesela, trochę jakiś taki, no taki typowo urodowy kanał, tak jak mówię, głównie skupiony na makijażu, więc ten tytuł no tak trochę nie do końca pasował mi do tej reszty. Postanowiłam obejrzeć, żeby zobaczyć, że no być może rzeczywiście osoba, która prowadziła taki kanał, nagle dowiedziała się, że jest chora. Okazuje się, że nic bardzo bardziej mylnego. Rzeczywiście na początku takie wprowadzenie dające jakby do zrozumienia, że, że ta osoba jest chora, po czym okazuje się, że choruje na tarczycę i ma na tarczycy niezłośliwe guzki. Niezłośliwe.
Ogólnie filmik, gdyby nie ten tytuł i ten pierwszy slajd tytułowy, nie byłby głupi, bo ogólnie ta osoba mówi o tym, że każdy rak to nowotwór, każdy, nie każdy nowotwór to rak i tak dalej. Tam opowiada trochę o tych osobach chorych, że każdego to może spotkać. Tak jak mówię, ogólnie nie głupi. Natomiast jakoś tak mnie osobiście ubodło to, że wprowadziła świadomie widza w błąd. Ohashtagowała w ogóle ten filmik, tam jest hashtag rak, hashtag nowotwór, więc wyświetla się ten filmik rzeczywiście, jeżeli ktoś wyszukuje takie, takiego słowa czy jakiejś frazy, to to mu się dokładnie wyświetli, między innymi, między innymi filmikami. Więc myślę, że taki chwyt słaby bardzo, trochę poniżej pasa, bo tak jak mówię, może ja jestem przewrażliwiona, może w ogóle tego filmiku nie powinnam nagrywać, ale jako osoba chora myślę, że jednak szafowanie słowem rak jest takie trochę słabe. To, że ktoś ma guzka niezłośliwego, znam mnóstwo osób, które mają. Ja sama mam niezłośliwe guzki w piersi, na wątrobie, w, na macicy, mam wyciętego na klatce piersiowej. I mnóstwo osób, które znam, na jelicie, o, zapomniałam o moich kochanych jelitkach, na jelicie bardzo często. Więc myślę, że nazywanie tego rakiem, czy właśnie epatowanie tym słowem rak jest trochę niefajne, bo nie życzę tej młodej osobie, żeby się kiedykolwiek rozchorowała i znalazła w tej grupie osób, do których jakoś tak, nie wiem, chce się dostać. To jest takie fajne, chorować na raka, takie fajne o tym nagrywać filmiki, to takie, nie wiem, chwytliwe, bo to, to daje widownię dodatkową. Z tego, co widziałam, nie narzeka na ilość wyświetleń, więc jakoś tak nie widzę powodu, żeby sobie podbijać licznik w taki sposób, więc zdziwiło mnie to. Naprawdę w zasadzie przejrzałam ten filmik, tak przewinęłam co kilka minut, żeby zobaczyć, czy się coś zmieniło i czy w ogóle czy w ogóle ona jakoś to wyjaśni, dlaczego akurat zaczęła nagrywać na ten temat. Przejrzałam te wcześniejsze filmiki, też parę, parę mnie tam zdziwiło, bo już jeden filmik był taki, mam guzy na piersi, po czym było powiększyłam piersi.
Nie wiem. Nie wiem, zostawcie komentarz. Czy dla Was też to jest, nie jest to problemem i ja się po prostu czepiam, bo jestem chora? Czy jednak nie powinno się w ten sposób ludzi przyciągać do swojego kanału? No bo wiecie co, ja mogę nagrać filmik o makijażu, chociaż nie mam o nim bladego pojęcia. Maluję się, bo się maluję, na tyle, na ile mi się uda, ale oczywiście mogę nagrać filmik i taki gdzieś tam mi się zdarzył przed, przed weselem, gdzie polecałam bądź nie polecałam, ale to właściwie nawet nie makijaż, tylko pewne produkty do cery, zwłaszcza do tej po chemioterapii, do włosów, żeby je wzmocnić. I tam miałam chyba z jeden czy dwa takie filmiki, w których jakieś tam kosmetyki się pojawiły, o których mówiłam. Natomiast w drugą stronę jakoś tego nie widzę, bo jednak uważam, że filmiki o raku powinna nagrywać osoba chora na raka, czy w moim przypadku na białaczkę, bo nawet nie wiem, czy wiecie, że białaczki nie określa się słowem rak. Białaczka to jest nowotwór krwi. Rak to jest guz złośliwy, który ma tendencję też oczywiście do przenoszenia się na inne organy. Także nawet ja nie używam słowa rak, dlatego że białaczka to jest nowotwór krwi. To są oczywiście złośliwe komórki rzeczywiście, ale y, znajdujące się w krwi, w szpiku, w kości, w kościach, węzłach chłonnych, w limfie. Także y, uważam, że filmiki o raku, o nowotworze złośliwym powinna nagrywać albo osoba chorująca, czy tam w trakcie leczenia, czy po leczeniu, albo ewentualnie osoba bliska osobie chorej, bo takie filmiki też są, gdzie mąż, żona, nie wiem, syn nagrywa, nagrywa filmiki na temat leczenia z tej swojej najbliższej osoby i też mówi, jak to wygląda, jak, jak ta druga właśnie osoba się w tym czuje, jak to, jak to, jak przebiega leczenie. No, to jeszcze ma jakiś sens dla mnie. Natomiast y, czuję się jakaś taka zniesmaczona po tym filmie i uważam, że, że, że jakoś tak, jakoś tak nie powinno czegoś takiego być. Mam takie nieodparte wrażenie, że ta dziewczyna po prostu chciała się na tym słowie rak wypromować. To hashtagowanie szczególnie jakoś tak uderzyło mnie i, i pokazało, że no zależy jej na tym, żeby ten filmik był wyświetlany właśnie we wszystkich tych miejscach, gdzie ktoś wpisze słowo rak. Yy, słabe, dla mnie słabe. Ale ja się oczywiście tylko czepiam, bo jestem chora, bo jestem w trakcie chemioterapii, bo e, mam mnóstwo skutków ubocznych i jestem zmierzłą babą, która choruje. Nie, no tak poważnie. Dajcie znać, co o tym myślicie.